Was, moi mili, w kolejnej szkole lamienia Battlefield trzy Multiplayer. E, chciałem zagrać w Gunmastera, aczkolwiek skończyła się szybko potyczka i jest podbój i dominacja. Ale to nie szkodzi, myślę, ponieważ i zagramy w to, i zagramy w ten tryb, i właśnie w Gunmastera. Weźmy granaty. Zobaczmy, co tutaj się w ogóle dzieje, co tu się wyprawia. E, gramy na mało osób, bo jest dokładnie tych osób tyle. Jakąś flagę warto by przejąć. Lubię tę mapę, ponieważ tu są właśnie takie ciemne zakamarki. A oczywiście gram na normalu. Nie wiem, czemu na normalu ostatni, ostatnimi czasy gram. Nie wiem, jakoś tak podoba mi się ten. Podoba mi się ten tryb. Ja ci skontroluję wszystkie cele. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Pójdźmy tu. Nadal nie znam map, słuchajcie, ale nie będę, nie, nie, nie chciałem sobie biegać samodzielnie.
Masz tu pierwszą pomoc.
Nie, jeszcze poczekaj na mnie. Kurde. Aj.
Apteczka, bierz.
Ktoś strzela, tylko nie wiem, kto do kogo. Hmm. Za chłopakami na górę. Tutaj trzeba chyba w, w, w tym, w ekipie biegać, ponieważ no tu jest nas mało strasznie.
Apteczka.
To idźmy za tym. To był szybki myk. Pójdę za nim, ponieważ no łatwiej jest. Przede wszystkim. No i tak trochę bardziej w klimacie, nie? Tak mi się wydaje.
Pierwsza pomoc, masz.
Spokojnie, spokojnie. W ogóle wrogów nie widzę.
No, nie zmieniaj mi. <laughs> Dlaczego mi zmieniłeś? Ten miał jeszcze potrójną, to już w ogóle mogłem. Hej, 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 hej. Hej. Powiem wam, że jest świetny czwartkowy poranek. Jest, yy, jest bardzo ciepło, aczkolwiek wiatr wieje tutaj.
Hej, bierz, apteczka!
Ładnie. Punkty niech lecą. Pamiętajcie, nie środkiem. Widać was jak na talerzu. Mnie też zresztą. Hej, apteczka. Noż, granacie, już miałem biec do niego i go ten... <sighs> Go uleczyć. Ale powiem wam, że fajnie się gra. Jest nas... Nie, no już jest sporo nas. To luz, to już nie, to już jest luz. W sensie luz.
Hej, trzymaj, pierwsza pomoc!
Biegnę po ten, po flagę. Nie będę się tutaj pierdzielił z nim. No, come on. <sighs> Ale lama. Czwarte miejsce, zero dwa, zero trzy. Nie no, oni się tu gdzieś napieprzają. Ale powiem wam, że nie ogarniam trochę. Yy, jest troszkę za szybko tu się dzieje wszystko. Noż, co za gnój! Niestety yy, tutaj gram szybko. Wiecie co? Wezmę sobie jakąś... Odblokowałem sobie ostatnio Spasa. Gdzie jest spas? Gdzieś, gdzieś mi tutaj prze, przemknął.
Masz tu pierwszą pomoc!
Noż, co z... Co za typ? No przecież w drugą stronę się specjalnie obracam, żeby nie zaszedł nas nikt od tyłu. No szkur. Trudno, będzie... Koniec już? Yeah. <sighs> Nikogo nie zabiłem. Why? Trudno, trudno. To jest szkoła lamienia, będę lamił. Komu się to nie podoba, niech sobie wyłączy film. <laughs> A się zdenerwowałem. Nie, powiem wam, że troszkę na tej rozdzielczości wkurza mnie to wszystko, ponieważ yy, mało widzę trochę, ale dobra, trudno. To jest jedna chyba rozdzielczość, na której mogę grać i nagrywać, bo to tak trzeba e, zaznaczyć.
Bo normalnie jak grałem, to mam wszystko na maksa, nie? Ale no fraps naprawdę boli. Dobra. Um. Wow, ale się pozamieniało wszystko tutaj. E, widzimy się na kolejnej rundzie. Fortecadonia. Tylko weźmy jednak tego, ten karabin nowy, ponieważ muszę tu podblokowywać różne rzeczy do niego. Tu przejdźmy. E, nadal tej mapy naj, najmniej tą, tą mapę ogarniam.
Hej, bierz, apteczka!
Oż! Czemu? Czemu ja się kładę, rzucam apteczkę zamiast strzelać? Pytam. Dziękuję. Jesteś bardzo uprzejmy.
Apteczka, bierz.
A! A z tyłu! Z tyłu koleś. Aj, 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 aj. No ale kogoś <laughs> zabiłem wreszcie. Nie, masakra jest, powiem wam, że masakra jest. Nie, w pozytywnym znaczeniu słowa masakra. Ja tu gram przecież ty. Spokojnie. Spokój. Giń! Pytam tylko, dlaczego zbliżałem, skoro mam celownik. Ciu. Tu będzie taki base rape. Chyba że to się zmienia co chwilę. W sensie punkt, e, punkt odrodzenia. No gińżesz! No to jest y, norma po prostu, także więcej trzeba amunicji wypluć z siebie. No tak myślałem właśnie, już go widziałem na, na mapie, ale to w momencie jak zaczął strzelać. Wiecie co? Gram chyba zbyt... Przepraszam. To mam dzwonek taki, że mnie nikt nie zabił. Gadałem chyba z trzydzieści sekund. A, bo tutaj jestem w innym miejscu. Noż!
Rzeźnicy, rzeźnicy! Ale powiem <laughs> wam, że to jest po prostu tak jest. Że rzeźnicy są. Ja się zastanawiałem, dlaczego rok, jak gra ma tyle, tyle zabójstw i <laughs> doszedłem do wniosku, może to, może słusznie, może niesłusznie, że to względu, ze względu na to, że on sam tworzy ten serwer, tak, że przychodzą do niego ludzie go oglądający, a nie jacyś super ultra mistrzowie walk o wolność. Tak jak na przykład tu. Chyba że jestem lamą i tyle. Może, może, nie, może nieprawdę mówię. Ale troszkę mi to tnie pomimo wszystko, powiem wam. Aj, aj, aj. Sorry, sorry. Nie, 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 ja muszę się trzymać w close quarters. <sighs> No lamie, lamie, no. Nie, spasa. P dziewięćdziesiąt. Nie, no, o, o M P siedem ostatnio odblokowałem. Znaczy odblokowałem, odblokowałem dawno temu, ale ostatnio grałem. Collimate'a. O, z laserem, kamuflaż, nie. To ja, to ja, plus. No gin! Ha!
Pierwsza pomoc, masz!
Reloading. Cichutko.
Ej, trzymaj! Pierwsza pomoc!
Cicho. Przegramy to tak czy inaczej. Pójdźmy tędy. No. Spieprzaj, dziadu. Hmm. Znaczy powiem wam, że dużo, dużo większą radość mam. Znaczy, radość tak czy inaczej mam, ale... O! No, błagam.
Zginę! Kurde! O, dziękuję. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, gdzie jestem. Nie! <laughs> Czemu? Kurde! Biorę ten. Nie, biorę jakąś peczęgę albo coś. Nie ma amunicji w ogóle tutaj. <laughs> Why? Why? Tak się dzieje. I teraz zobaczymy. No ja go zabiłem, a tutaj... O, dziękuję. Tylko zabij go, mój miły. Ale się wkurwiam, słuchaj, <laughs> masakra jest. O, mam claymory. Claymory co prawda nic nie dadzą na tym, na normalne. Ale może. Może ktoś wdepnie. Nic nie widzę, słuchajcie, naprawdę jest ta rozdzielczość tak zamazana tutaj. Oni tylko czekają po prostu. A co to za kamera dziwna? Nie, coś z większą szybkostrzelnością. Wiecie co? Wezmę sobie o, M szesnaście albo Famasa. Famasa weźmy. Tylko jaki on tu jest? Dobrze, tłumik bez tłumika, bez niczego. Dobra. Chodzimy do akcji! Go, go, go! Ale lama ze mnie straszna. Ale powiem wam, że naprawdę, lamie tylko... Aj! O! No. Nie, nie wiem, nie wiem co się dzieje. Naprawdę... Za dużo ludzi chyba jest. Ile jest ludzi? Ło, po szesnaście. Ja uważam, że wszystkie mapy, e, to znaczy... No to jak tam lubię, nie? Ale ja uważam, że, że te wszystkie mapy powinny być, powinno się grać na, e,
Masz tu pierwszą pomoc.
na, na ludzi po prostu mniej niż dwanaście. dwanaście to jest maks na, na, na ten, na stronę. Teraz zagramy ostrożniej trochę. No, co za drzwi. Meister Jagger. Czy jak on tam ma? Dobra, niech on pójdzie na pierwszy ogień. Albo ja pójdę.
Pierwsza pomoc! Masz!
Reloading. Idą tam. Wiem, że powinienem patrzeć na tyły, ale nie mogę. Oni tu często przychodzą. To może ja się po prostu skitram tu. I tyle. Może, może ktoś wyjdzie. Zagrajmy troszkę spokojniej. Umieraj! O, z tyłu. Bez komentarza to pozostawiam. Ale powiem, że tnie mi się to strasznie, kurde. Tak czy inaczej. Zwiększyłem sobie troszkę... <laughs> Chciałem powiedzieć brzydkie słowo, ale nie mogę powiedzieć. Jestem na antenie. Nie tego chciałem. Gdzie jest? Tu jest. Masakra jest, słuchajcie, nie jest nas za dużo tutaj. Tak uważam, że po prostu, ja rozumiem. No zobaczcie, no. Na normalu, gdzie po powinno być po prostu cały magazynek wy wywalony w kolesia. Nawet nie patrzę na statystykę, no bo... <laughs> Masakra. Dobra, nie, idziemy na Gunmastera. Może tam coś, tam, tam mi lepiej jest. No. Operacja Mistrz Broni, której, jeżeli ktoś nie wie, polega na tym, że mamy właśnie siedemnaście, tu jest chyba tego, siedemnaście zestawów i zaczynamy z bronią. Co kolejne dwa fragi mamy dostęp do nowej broni, jeżeli ktoś na... Jeżeli ktoś nas... Znaczy pełne fragi. Jeżeli ktoś nas yy, dziabnie z noża. No widzicie. No i mamy dostęp do lepszej broni, więc jeżeli się wybijemy, no tutaj jest akurat w miarę to wszystko zrobione, w sensie w miarę tak, że, że każdy ma tą broń, jest mniej więcej porówno. No właśnie, już z shotgunem nie mam szans, no ale nie szkodzi. Ale powiem wam, naprawdę, <laughs> kurde, gram sam i jestem, no nie wiem, no skończyłem w, na szóstym miejscu chyba ostatnio. Nie wiem, od czego to zależy. O, jest tam jakiś mordzisław.
O tak jak się kładę, no to mi w głowę, nie? Dawaj! Jest, ale to jest jeden frag dopiero. Jak widzicie, jest nieskończona amunicja. Zgiń, proszę. Widzicie, ten się już tam wybił, ma M T A R a. Tak, bo to jest kolejne dwa i na końcu wygrywa ten, który ma, dojdzie do ostatniej broni oraz zabije ostatniego typa z noża i wtedy jest koniec gry. A, tak sobie mogę. Aj, no z karabinkami nie wygram, no. <sighs> Powiem wam, że naprawdę nie widzę tutaj. Czajenie się nic też nie da. No ale żeby z celownikiem tak. Cicho. Tu flaga. To mi się podoba właśnie, że zobaczcie, tu jest pierwszy poziom, tam jest wyższy. Także z tego wyższego można na ten najniższy też strzelać. Nie wiem, czemu ciszej mówię. No i nie ma tych, nie ma apteczek, nie ma nic. Jest tylko, po prostu mamy dostęp tylko do tej broni, co mamy ją w ręku i koniec. No kurwa! <laughs> Sorry. No ale no... No i ileż można z pistolecikiem biegać, no już ja pierdzielę. Może coś na parkingu się dzieje. Jesteś mój! Dostęp do dziewięćdziesiąt trzy R. Gdzie on jest? No tak. Aj. Potem jest chyba ee, P dziewiętnaście. P P dziewiętnaście oczywiście. Gdzie jest A U G trzy? Wiecie co? Nie, to są te same bronie. Potem jest, nie, potem jest Colt, przepraszam. I potem jest P P dziewiętnaście dopiero. Nie wiem, czemu tak to działa wszystko. Tak, tak śmiesznie.
Zmniejszę sobie zakres mapy, ponieważ no nie widzę. <sighs> Pewnie już połowa z was wyłączyła ten film. Się nie dziwię. Z tyłu, z lewa, z prawa, no co za dziady! Ilu was tu jest? No jak przegrywamy? <laughs> Jak jest nas mniej. Dobra, zrzucę to, że jest nas mniej. Powrót. Ciutko. Ciu. No tak myślałem właśnie. I spadłem niestety, także zobaczcie, mam... A nie, to jest o jeden kill. Tak chyba tak jak kill jest... Um, tak, spadłem tylko jakby o jeden poziom, czyli znowu muszę dwóch typów zabić. A ja go... Dobrze, że nie zakończył gry mną, bo mi się wkurzył. Naprawdę nie widzę, powiem wam, że nie widzę, nie widzę. Eee, jest, mam rozmazany ekran przez tą rozdzielczość śmieszną. Bo ja gram tylko, o widzicie, już szesnasty poziom, także będzie koniec gry. I skończę na tym śmiesznym. A się wkurzyłem, <laughs> powiem wam, naprawdę się wkurzyłem. Jestem przyzwyczajony do tego, że całkiem nieźle mi to idzie. A tu gnójstwo. No. Zemsta na adwersarzu, ty gnoju. No, widzicie, teraz Colt. Coś się na górze dzieje. No. Wejdź tam! Kurde! Masakra jest. Bezpieczam tyły. Z tyłu ktoś idzie. Umieraj. To jest wszystko ok? Chyba tak. Ale masakra, słuchajcie. Aaaa! <sighs> Jak nas zabiją normalnie, to nie tracimy nic. Tylko z noża. siedemnasty poziom.
Gnój chciał mnie, kurde, z noża dziabnąć. Nie ma. Ale lamie, kurde, czemu tak jest? Ja chyba muszę <laughs> zakończyć tą serię, ponieważ no nie mam... Gdzieś mi w ogóle znosi. W sensie mnie gdzieś prawo, no trudno. Ech. Porażka, dokładnie ten film można podsumować jednym zdaniem. Porażka. Dziewiąte miejsce na... No nie wiem, na ile, czternastu, tak. Słabizna straszna. Dobra, dobra, kończę ten film, słaby był naprawdę. Na dwanaście, no na czternaście osób. Jak słabo, ale drugie <laughs> miejsce w drużynie. <laughs> Nie. Dobra, dobra, dzięki za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie oczywiście. Jeżeli wam się podobał ten film, dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobał, również dajcie łapkę w górę, żebym wiedział, że mam się poprawić. Także jeszcze raz żegnam się z wami. Pa, pa!